Poniedziałkowe popołudnie w studiu Radia Fon gościmy Marcina Najmana,
Witam serdecznie.
który próbuje wywołać do tablicy, wywołać do ringu Pudziana, Mariusza Pudzianowskiego. Marcin, jak te sprawy wyglądają na tę chwilę, jakie szanse na walkę? Czy Pudzian już coś odpowiedział?
No w tej chwili to jest ten czas, kiedy ja próbuję, próbuję Mariusza do tak zwanego tańca zaprosić, ponieważ to jest ten moment mojej kariery sportowej, kiedy czuję się na siłach do tego, by podjąć to wyzwanie i, i żeby się skutecznie zrewanżować za dwa tysiące dziewiąty rok. Ja Mariusza szanuję, chylę czoła przed jego zwycięstwem ze mną, ponieważ świetnie tą walkę rozwiązał taktycznie. No ale trzeba też spojrzeć, jak to wygląda po paru latach. No, wygląda to tak, że Pudzian wtedy był na samej górze, wygrywając ze mną. Ja byłem w totalnym dołku z nim przegrywając, no ale dzisiaj to Pudzian przegrał dwie walki z rzędu. Walczy na gali, która nazywa się Cyrk i, i tylko w ten sposób można rozpatrywać jego starcie z Popkiem, a ja dzisiaj jestem mistrzem Europy K jeden kategorii ciężkiej i sytuacja diametralnie się zmieniła.
No właśnie, ty teraz masz na koncie kilka zwycięstw z rzędu, on ma porażki i teraz te siły zupełnie inaczej byłyby poustawiane?
To jest jedno, nastawienie jest bardzo ważne, natomiast jest też to, to się też z czegoś bierze, prawda? Mariusz poza tym już nie prezentuje takich walorów jak kiedyś. Gdy walczył ze mną, ważył ponad dwadzieścia sześć kilogramów więcej ode mnie. Dzisiaj różnica między nami w wadze to jest cztery kilogramy. No to ma duże znaczenie. Przypominam sobie pierwszą konferencję prasową, w której występowaliśmy, ja ważyłem sto dwa, on sto czterdzieści sześć, także to była potężna różnica. Oczywiście ja się tutaj nie tłumaczę, bo ja taką walkę przyjąłem, ale te realia dzisiaj są zupełnie inne. Poza tym nie proponuję mu walki w M M A, tylko proponuję mu walkę w K jeden, bo ja sobie też zdaję sprawę, że różne tam kontraktowe zapisy mogą mu nie pozwolić na to, żeby stoczyć ze mną walkę w formule M M A poza K S W. Ale ja proponuję mu walkę w formule K jeden, także tutaj w ten sposób się również żaden nie będzie mógł się zasłaniać. Ja na dzisiaj jestem gotowy, żeby podjąć taką rywalizację i żeby się skutecznie zrewanżować i myślę, że myślę, że prędzej czy później do tego dojdzie, no bo, no bo Pudzianowski nie może mi za bardzo odmówić takiej walki, mówiąc, że, że przegrałem zdecydowanie i, i, i ten rewanż mi się w tym momencie nie należy. No jeżeli wychodzi do walki z Popkiem, który tak naprawdę ze sportem nie ma no, nic wspólnego, Po zawiązaniu sznurowadeł facet ma zadyszkę, bo przecież widziałem jego te filmiki, do, do których rzekomo się tam przygotowuje się do tej walki. Ta walka oczywiście to będzie dla Mariusza Pudzianowskiego spacer. Ta walka zakończy się w każdym momencie, w jakim Pudzianowski będzie chciał. I oczywiście on może dla publiczności tę walkę przedłużać i nawet toczyć ją dwie rundy, ale prawda jest taka, że jak będzie chciał, to ją zakończy nawet w dwie sekundy. To nie jest żadne wyzwanie dla Mariusza Popek.
Może być krótsza niż twoja z Satiszem?
Mm, tak, no jeżeli Pudzianowski, Pudzianowski będzie tego chciał, to będzie krótsza. Poza, poza tym, wiecie, wiele walk w M M A, ale nie tylko w M M A, w boksie również, kończy się w pierwszych sekundach. To, to takich walk jest, jest naprawdę dziesiątki. E, Ostatnio taka walka w Legia Fight Club na gali tydzień temu, kiedy debiutu-, debiutujący Polak wygrał bodajże w trzeciej sekundzie. Cios na dół, po ciosie na dół wyprowadził cios na górę i od razu ciężko znokautował swojego przeciwnika. Także takich przypadków jest mnóstwo. No i teraz, teraz zobaczymy, jak, jak, jak to wszystko się dalej potoczy. Jesteśmy przygotowani z każdej strony, jeśli chodzi o organizację i sportowo. I poza tym ja też pamiętam, że Mariusz kiedyś po tej walce mi taki rewanż obiecał, że jak będę kiedyś gotowy, to, to mogę mu taki rewanż zaproponować. I, i ja też, mimo tego, że z Jamai Satish nie chcę już walczyć, to ja taki rewanż mu obiecałem. Jeżeli on będzie się w dalszym ciągu takiego rewanżu domagał ode mnie, to ja ten rewanż z nim stoczę. I mam nadzieję, że Pudzianowski też będzie słowny w tej kwestii i też ten rewanż mi da.
Marcin, jeżeli Pudziana udałoby się namówić, jeżeli on będzie na tak, to są już jakieś wstępne pomysły, kiedy, gdzie miałaby się odbyć ta walka?
To będzie na pewno któraś z tych dużych hal w Polsce, to będzie albo Łódź, albo Kraków.
Są inne opcje, jeżeli nie Pudzian?
Oczywiście, my, opcji jest bardzo dużo, natomiast nie chcę teraz w tym momencie się nad tym rozdrabniać, bo w tej chwili mam na tapecie ten projekt, ten pomysł i chciałbym go po prostu zrealizować. Jeżeli się nie uda, to oczywiście jest również, są również opcje inne i na pewno, na pewno bardzo ciekawe i jestem przekonany, że rok dwa tysiące siedemnasty będzie dla mnie dobrym rokiem sportowo.
W takim razie czekamy, zobaczymy, co na to Pudzian. Marcin, jeszcze na koniec pytanie do ciebie dzisiaj. Legia gra na wyjeździe z Realem, to taki pojedynek, który można porównać właśnie do starcia dwóch bokserów, gdzie szybko może być parter? Po ilu, ile minut dajesz Legii?
No tak. No tak, no całym sercem jestem za Legią i to nie dlatego, że i to nie tylko dlatego, że to, że to polska drużyna, ale mój przyjaciel Andrzej Gołota to legionista, aktualny trener Legii Jacek Magiera to również mój kolega, więc, więc całym sercem jestem za nimi, ale mają bardzo ciężko, mają bardzo ciężko, no bo odbudować się na najlepszej drużynie świata, czy jednej z najlepszych drużyn świata będzie, będzie bardzo ciężko, tym bardziej, że Legia teraz miała, no jest w dołku i miała taką, no tak jak Pudzianowski, była na tym, na tym, w tym momencie pikującym, więc Musi złapać wiatr w żagle. Podejrzewam, że ciężko będzie dzisiaj ten wiatr złapać. Natomiast to jest tylko sport. I nigdy nie można zawodnikom odbierać nadziei, bo szansa zawsze jest. Zobaczymy, jak się to potoczy.
Starcie Marcina Najmana z Mariuszem Pudzianowskim z pewnością będzie bardziej wyrównane, jeśli oczywiście do niego dojdzie. Marcin, bardzo ci dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.